Więc bardzo się cieszę, że na sali jest tylu miłośników ekologii, przyrody, tylu, tyle osób zaangażowanych w proces zielonej transformacji. Witam Was wszystkich bardzo zbiorczo. Mamy na sali, jak już wymieniliśmy, przedstawicieli, przedstawicieli nauki, przedstawicieli świata biznesu, przedstawicieli wreszcie władz publicznych i samorządu. W tym miejscu pozwólcie, że jeszcze raz bardzo gorąco podziękuję moim przyjaciołom samorządowcom, że przyjęli zaproszenie, bo chcę podkreślić, że zarówno pan prezydent Rafał Trzaskowski, którego bardzo gorąco witam osobiście, jeszcze raz witam serdecznie Rafale, jak i pani prezydent Łodzi, pani Hanna Zdanowska, którą również bardzo serdecznie witam. Haniu, dziękuję, że jesteś. To są nie tylko samorządowcy z krwi i kości, ale to są samorządowcy, którzy są liderami zielonej zmiany w swoich miastach. Są ambasadorami klimatycznymi, samorządowymi ambasadorami klimatycznymi, do których ja się też zaliczam. Więc bardzo się cieszę, że dzisiaj też taką silną samorządową reprezentacją jesteśmy tutaj. A tak naprawdę formułą naszego dzisiejszego spotkania będzie, będzie dyskusja, w, można powiedzieć, w takim układzie, który swego czasu wymyślono nawet na to całą koncepcję, którą nazwano po angielsku triple helix, a więc potrójnej helisy, gdzie wymyślono, że jeżeli wymieszamy świat nauki, świat biznesu i świat władz samorządowych, sprowadzimy ich do wspólnego stołu i będziemy wspólnie debatować, jak zmieniać rzeczywistość, to wtedy jesteśmy najbardziej efektywni. I w takiej właśnie formule postanowiliśmy zorganizować nasze tegoroczne forum samorządowe. Więc może zaczynając od nauki, nie zabraknie dzisiaj dyskusji na temat tego w oparciu o dane, które przedstawią nam naukowcy, jakie zmiany realnie zachodzą w naszym klimacie. Wiemy doskonale o tym, że te dane są czasami podważane. Czasami coraz wiele osób uważa, że zmian klimatycznych nie ma, Ziemia jest płaska, oparta na, na dwóch czy większej ilości żółwi. Natomiast to wszystko będą obalali naukowcy, a będą oni również wsparci głosami osób, które są publicystami zajmującymi się klimatem, osobami, które propagują naukę, bo sami doskonale wiemy, że w dzisiejszym świecie nie tylko liczy się prawda, ale liczy się jej przedstawienie i przekonanie do tej prawdy, prawdy naszego społeczeństwa.
Dlatego też bardzo się cieszę, że są, będą dzisiaj z nami również popularyzatorzy nauki, którzy będą nam mówili, jak z wiedzą na temat zmian klimatycznych docierać do naszych mieszkańców. Bardzo się cieszę, że są z nami tak licznie przedstawiciele biznesu i to naprawdę poważnego biznesu, który, który stoi w obliczu zmian klimatycznych. Wiemy doskonale o tym, no chociażby wczoraj podano kolejne dane za luty, jaki mamy miks, miks energetyczny w Polsce i on jest rzeczywiście, bym powiedział, chyba najbardziej, najgorszym, bym powiedział, albo najbardziej wstydliwym miksem, czy najtrudniejszym i generującym największe ceny miksem klimatycznym w całej Europie. Według tych danych, które wczoraj pokazano, odnawialne źródła energii w naszym miksie stanowią mniej niż dwadzieścia procent łącznie, jeżeli dodamy energetykę wiatrową i fotowoltaikę, która rośnie w naszym państwie, to jednak wciąż węgiel kamienny i węgiel brunatny odpowiadają za prawie siedemdziesiąt procent naszego miksu energetycznego, więc jest co robić, jeżeli mówimy o zmianach w tej dużej energetyce, a mamy tutaj i przedstawicieli i Orlenu, który jest właścicielem choćby Energi, czy mamy przedstawicieli Enei, a więc tych kluczowych firm, które w obliczu zmian klimatycznych i tego koniecznego zmiany miksu energetycznego stoją. Ale mamy też przedstawicieli innych firm, które chcą dążyć do budowania w swoich firmach gospodarki w modelu zamkniętym, a więc podnoszenia efektywności również energetycznej ich przedsiębiorstw. Wreszcie mamy też przedstawicieli tych firm, które są firmami często stosunkowo młodymi, które pokazały, że, że zmiany, zmiany w zakresie zielonej rewolucji to jest wielka szansa dla stworzenia firm od zera, dla stworzenia startupów i dla gigantycznego rozwoju. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale ja ostatnio gdzieś natknąłem się na ranking najbogatszych osób przed czterdziestką. No, dla mnie to, to są, to, to są, można powiedzieć, rzeczywiście autentyczna młodzież. I gdy przeanalizowałem pierwszą trójkę, to okazuje się, że pierwsza trójka to są młodzi ludzie, którzy uwierzyli w zieloną zmianę. To są wszystko ludzie, którzy są zaangażowani w firmy sektora zielonej energii. Mamy przedstawiciela firmy Respect Energy, a więc można powiedzieć reprezentanta pierwszego na liście, najmłodszego polskiego miliardera, już trzeba powiedzieć. A więc tym samym Dzisiaj myślę, że udowodnimy, że, że zmiany zachodzące w naszym środowisku są wielką, wielką szansą dla, na rozwój gospodarczy całej Polski. Ja nie ukrywam, że Pomorza Zachodniego w szczególności. Wreszcie samorząd i jego rola. My, samorządowcy, wiemy, że naszą powinnością jest zazielenianie naszych miast, naszych regionów. O tym będą rozmawiali moi przyjaciele z samorządu, ale naszą powinnością jest również i naszym też przywilejem, nie ukrywam, jest również wspieranie tej zielonej rewolucji, tych zielonych zmian, pomagając właśnie zarówno światowi nauki, jak i światowi biznesu. I to jest nasza rola, żeby sprowadzać wszystkich do tego wspólnego mianownika. Kończąc powiem, dlaczego Szczecin? Dla nas odpowiedź jest oczywista. My od lat, jeżeli chodzi o w szczególności rozwój energetyki wiatrowej, o, o rozwój zielonej energii, byliśmy i zamierzamy być wciąż liderem w Polsce. Ta historia zaczęła się na Pomorzu Zachodnim, inaczej, historia energetyki wiatrowej, zielonej energii w Polsce, takiej poważnej, zaczęła się właśnie na Pomorzu Zachodnim prawie ćwierć wieku temu. W dwa tysiące pierwszym roku w Polsce oddano pierwszą profesjonalną farmę wiatrową, która była, czy jest wciąż umiejscowiona w miejscowości, w miejscowości w gminie Darłowo, farma Barzowice, dwa tysiące pierwszy rok. I od tego czasu Pomorze Zachodnie wciąż utrzymuje koszulkę zielonego lidera, jeżeli chodzi o energetykę wiatrową. Wciąż odpowiadamy za ponad dwadzieścia procent mocy zainstalowanej w całej Polsce i uważam, że nie powiedzi-, nie powiedzieliśmy w Polsce ostatniego słowa. Gigantyczną szansą dla nas na rozwój energetyki wiatrowej jest, jest niewątpliwie kwestia budowy farm wiatrowych na morzu. To już się dzieje, o tym też będziemy rozmawiać. Farmy offshore'owe to gigantyczny, gigantyczna szansa na rozwój naszej gospodarki. Dzisiaj w trybie obiegowym, to też taki szczególny moment, ma być przyjęta przez rząd. Panie ministrze, czy pan już głosował? Tak? Za, jak rozumiem. W trybie obiegowym dzisiaj rząd ma przy, przy, przyjąć założenia ustawy, która zostanie skierowana do Sejmu, tak zwanej ustawy wiatrakowej. Wiemy, że ta ustawa ma odblokować potencjał polskiego onshore'u, a więc farm na lądzie. I to taki też chyba, jak to by powiedział jeden z polityków, przypadek? Nie sądzę. Wydaje mi się, że nie jest to przypadkiem, że to właśnie dzisiaj rząd przyjmuje tak ważny dla branży wiatrakowej, ale i dla nas dokument, bo z naszego, z naszej perspektywy powiem tylko jedną, jedną daną, żeby nie zanudzać. Z naszej perspektywy to oznacza, że na Pomorzu Zachodnim w chwili obecnej mamy zainstalowane dwa i pół giga, a w krótkiej perspektywie możemy mieć osiemnaście giga. To jest, jeżeli uwolnimy, uwolnimy te moce. To jest obraz tego, co możemy zrobić.
Wyzwań jest bardzo, bardzo dużo, bo powiem tak, dla nas wyzwaniem jest to, że za, za rok ubiegły wyprodukowaliśmy sto dwadzieścia, prawie trzy procent energii w stosu-, zielonej energii w stosunku do konsumpcji. To jest wyzwanie, co z tą energią zrobić, bo znamy przepustowość naszych sieci. Powinniśmy coraz więcej magazynować, coraz więcej rozwijać biznesów, chociażby w stylu typu data center, aby zużywać zieloną energię tu na miejscu. Więc to są wszystko szanse, o których dzisiaj będziemy rozmawiali. Szanowni Państwo, witam na Pomorzu Zachodnim i powiem tylko tyle. My jako władze samorządowe na Pomorzu Zachodnim nie tylko namawiamy innych do tego, żeby być ekologicznym, jesteśmy dumni, że sami jesteśmy ekologiczni. Zapraszam do Urzędu Marszałkowskiego, pierwszego w Polsce budynku pasywnego administracji publicznej, więc sami nie tylko wymagamy, ale sami też chcemy, chcemy świecić przykładem. I, I tak sobie pomyślałem i rozwiewać wszelkie wątpliwości, no bo e, i słońce, i wiatr to są nasze potencjały, więc witam jeszcze raz bardzo serdecznie na naszym forum ekologicznym, dziękując wszystkim Państwu za przybycie, ży-, życzę owocnych obrad, a teraz na scenę poproszę pana prezydenta Warszawy, ambasadora klimatu, pana Rafała Trzaskowskiego. Witam bardzo serdecznie.
Drodzy Państwo, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że jestem właśnie tutaj na Pomorzu Zachodnim. Dziękuję bardzo, Olgierd, za zaproszenie. I rzeczywiście jest tak, jak powiedział pan marszałek. Po pierwsze, my samorządowcy walczyliśmy od wielu, wielu lat, żeby transformacja energetyczna w naszym kraju miała sens, żeby zmieniać nasze miasta. I tak się składa, że wszystko to, co robiliśmy w naszych miastach, to były rozwiązania, które były niekontrowersyjne i z których wszyscy korzystali, dlatego że nikt nie może się chyba sprzeciwiać zazielenieniu miast, nikt nie może się sprzeciwiać oszczędzaniu energii, inwestowaniu w zeroemisyjny transport publiczny, czy w końcu właśnie w odnawialne źródła energii. A to jest właśnie to wszystko, co my robimy. Jesteśmy absolutnie przekonani o tym, że transformacja energetyczna, jeżeli jest mądra, jeżeli jest poprowadzona w sposób zaplanowany, efektywny, inteligentny, może doprowadzić do tego, że przede wszystkim Polska będzie się lepiej rozwijać, ale co najważniejsze, spadną również ceny energii, co oczywiście dla nas wszystkich jest niesłychanie istotne i ma znaczenie podstawowe. I cieszę się, że jestem właśnie na Pomorzu Zachodnim.
Szczecin, ale dzisiaj będę również w Kołobrzegu, w Koszalinie, jutro w Szczecinku, w Wałczu, dlatego że to prawda, że jeżeli chodzi o energetykę wiatrową, to jest to olbrzymia szansa również dla Pomorza Zachodniego na rozwój. I warto o tym mówić, dlatego że musimy postrzegać rozwój odnawialnych źródeł energii jako szansę, jako szansę na rozwój, jako szansę na nowe miejsca pracy. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za zaproszenie. Drodzy Państwo, dzisiaj nie stoimy tak naprawdę przed wyborem, tylko stoimy przed koniecznością, jeżeli chcemy doprowadzić do tego, żeby zrealizować trzy podstawowe cele. Przede wszystkim oczywiście niższe rachunki za prąd. Po drugie, kwestia, która dzisiaj dla nas wszystkich jest najważniejsza, a mianowicie bezpieczeństwo energetyczne. Dzisiaj bezpieczeństwo jest odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki, ale właśnie ten aspekt, bezpieczeństwo energetyczne, jest szczególnie istotny. I warto o tym pamiętać w tych trudnych czasach, dlatego że bezpieczeństwo energetyczne po pierwsze sprawia, że my jesteśmy bezpieczni w Polsce, ale również może doprowadzić do tego, że dyktatorzy na tym świecie będą słabsi. I w końcu trzecia rzecz, równie ważna, to zdrowie Polek i Polaków, dlatego że wszyscy wiemy, że smog to cichy zabójca i musimy się konfrontować również z tym wyzwaniem. A więc trzy cele, drodzy Państwo, i konieczność w związku z tym przeprowadzenia transformacji energetycznej, która w sposób efektywny te trzy cele zaadresuje. Cel pierwszy to oczywiście niższe rachunki za prąd. Jeżdżę po całej Polsce, rozmawiam z Polkami i Polakami, rozmawiam też z przedsiębiorcami. I oni jasno mówią, że bez tego trudno sobie wyobrazić, żeby polska gospodarka mogła być jeszcze bardziej konkurencyjna. Drodzy Państwo, dzisiaj energia z wiatru czy słońca jest nawet trzy razy tańsza niż z węgla i gazu, a my w Polsce dalej płacimy jedne z najwyższych rachunków w Europie. Jest to absolutnie nie do przyjęcia. I musi to być celem podstawowym, żeby te rachunki zostały obniżone, dlatego że to jest realna szansa na obniżenie kosztów życia dla każdej polskiej rodziny. No i tak jak powiedziałem, na zwiększenie konkurencyjności naszych firm. Po drugie, bezpieczeństwo, drodzy Państwo. Po drugie bezpieczeństwo, dlatego że ponad czterdzieści procent energii, którą zużywamy w Polsce, pochodzi z importu. Wydaliśmy w dwudziestym trzecim roku na ten cel prawie sto czterdzieści miliardów złotych. I oczywiście nie muszę Państwu mówić, że uzależnienie od importu to dzisiaj olbrzymie ryzyko. Wiatr i słońce dają nam po prostu niezależność i trzeba o tym pamiętać. I po trzecie, drodzy Państwo, zdrowie i życie Polek i Polaków. Według badań Smog przyczynia się do przedwczesnej śmierci nawet sto tysięcy osób w Polsce. I to się przekłada na gigantyczne koszty, ponad dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych. Więc musimy pamiętać, że również inwestycja w odnawialne źródła energii to jest inwestycja w nasze zdrowie. I dlatego, drodzy Państwo, my naprawdę musimy potraktować transformację energetyczną jako szansę, a nie jako zagrożenie. Pod warunkiem oczywiście, że zrobimy to mądrze. Pod warunkiem, że setki miliardów złotych, które wreszcie płyną do Polski, bo nie muszę Państwu przypominać, jak to było w latach poprzednich, zostaną zainwestowane w transformację energetyczną. Nie zostaną zmarnowane, tylko naprawdę przyczynią się do tego, że będziemy gotowi na wyzwania przyszłości. Sam negocjowałem te pieniądze jako minister spraw europejskich razem z panią premier Kopacz i patrzyłem później, jak wiele z tych pieniędzy było marnowanych, zamiast właśnie inwestycji w sieć, zamiast inwestycji w rozproszone magazyny energii. Dzisiaj to musimy robić i dzisiaj to robimy. No i przede wszystkim odblokowaliśmy olbrzymie pieniądze z Unii Europejskiej. Stawiajmy oczywiście, drodzy Państwo, na polskie firmy. To też bardzo ważne, że dzisiaj w tych czasach, kiedy świat staje się coraz bardziej dziwny, wszyscy wiemy, że musimy być samowystarczalni, jeżeli chcemy być bezpieczni. Musimy inwestować w polski biznes. To olbrzymia szansa. Wtedy właśnie powstaną wysokopłatne miejsca pracy. Damy szansę ludziom się przekwalifikować albo damy szansę ludziom się szkolić, żeby zdobywać nowe umiejętności. Postawmy na odnawialne źródła energii, ale postawmy z głową. Energetyka wiatrowa, zarówno lądowa, jak i morska, musi się stać filarem naszego miksu energetycznego, ale to wymaga uproszczenia procedur administracyjnych, lepszego planowania przestrzennego, przyjmowania przepisów. Tak, to rzeczywiście dzisiaj znamienne, że rozmawiamy w dniu, w którym ta ustawa jest przyjmowana. Drodzy Państwo, <clears throat> musimy modernizować sieci energetyczne. Bez inteligentnych sieci nie wykorzystamy potencjału O Z E i wszyscy o tym wiemy. Inwestujmy w inteligentne liczniki, w dwukierunkowość prze-, przesyłów, automatyzację. To klucz do stabilnego rozwoju systemu energetycznego. Postawmy na zielony wodór. To też olbrzymia szansa. Mamy szansę stać się liderem jako Polska, jeżeli chodzi o te technologie i Unia Europejska to dostrzega. Prognozuje produkcję dziesięciu milionów ton zielonego wodoru w tej dekadzie. A my powinniśmy realizować w tym zakresie swoją własną strategię. Odchodzimy od węgla, drodzy Państwo, ale musimy to robić w sposób odpowiedzialny. To musi być proces społeczny. I rzeczywiście ten udział w miksie dalej jest dominujący. Jest to moment historyczny, bo jesteśmy rzeczywiście, tak jak to powiedział Olgierd, w czołówce najbardziej emisyjnych krajów Europy.
Ale jeżeli odchodzimy od węgla, to musimy to zrobić z głową, sensownie, tak żeby nie zagrozić bezpieczeństwu energetycznego, bezpieczeństwu energetycznemu naszego kraju, ale również musi być to proces społeczny, uwzględniający potrzeby tych regionów, które przez lata budowały swój dobrobyt właśnie na wydobyciu węgla. Inwestujmy w edukację i inwestujmy w innowacje. Potrzebujemy wykształconych kadr dla zielonej gospodarki, która wygeneruje tysiące nowych miejsc pracy. Potrzebujemy polskiej myśli technicznej, która będzie napędzać zieloną rewolucję. Ja zjeździłem w tych ostatnich miesiącach cały kraj. Mamy mnóstwo takich miejsc, w których jesteśmy dumni ze swojej myśli technicznej. I wszyscy eksperci mówią o tym, że dużo łatwiej jest tych wszystkich ekspertów, których już dzisiaj mamy, wykorzystując to nasze wielkie doświadczenie, dać im nowe kwalifikacje, a wtedy dużo szybciej będziemy mogli ruszyć do przodu. Wspierajmy oczywiście badania, wspierajmy innowacje, no i edukujmy społeczeństwo, dlatego że ta rozmowa jest dzisiaj bardzo potrzebna. W tym zgiełku, który dzisiaj niektórzy nam proponują, musimy mieć odwagę, żeby jasno o tym mówić, że transformacja energetyczna to szansa. Nic nie jest, drodzy Państwo, zero-jedynkowe. Unia Europejska popełniała również błędy i musimy być tego świadomi. To dzisiaj jest wyzwanie, dlatego że trzydzieści sekund często się ma, żeby wyrazić swoją opinię na jakiś bardzo skomplikowany temat i oczywiście dużo łatwiej jest powiedzieć tak lub nie. Natomiast to wyzwanie, które przed nami, ono nie jest zero-jedynkowe, dlatego że musimy oczywiście wspierać transformację energetyczną, ale w sposób mądry. Niektóre z rozwiązań, które były przejmowane w Unii Europejskiej, trzeba zmieniać, trzeba kontestować, a inne trzeba wspierać, zwłaszcza te, dzięki którym wszyscy wygrywamy. To wymaga, drodzy Państwo, odpowiedzialności. To, drodzy Państwo, wymaga doświadczenia. To wymaga edukacji i rozmowy ze społeczeństwem na trudne tematy. Kampanie wyborcze oczywiście temu nie sprzyjają, ale wszyscy musimy mieć świadomość, że bez takiej spokojnej rozmowy trudno nam będzie przekonać wszystkich, że to jest wymóg czasu i że transformacja energetyczna może być olbrzymią szansą. Jest koniecznością, ale może być olbrzymią szansą. I tak musimy mówić i o konkurencyjności naszej gospodarki, i o bezpieczeństwie, i o zdrowiu, bo bez tego nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć, jak ważna jest transformacja energetyczna, choćby zapewniając stabilność i bezpieczeństwo dostaw. Drodzy Państwo, transformacja energetyczna to olbrzymia szansa, konieczność i szansa. Tańsze ceny energii, bezpieczeństwo, zdrowie. Mamy plan. Mamy plan oparty na faktach i liczbach i świetnie wiem, że ten plan to plan realny. I jestem absolutnie przekonany, że musimy go zrealizować. I każdy, komu zależy na tym, żeby Polska się rozwijała, żeby dobrobyt mógł w Polsce kwitnąć, Musi się skonfrontować z tym wyzwaniem. Taka jest dzisiaj konieczność, ale taka jest dzisiaj szansa. Jeszcze raz dziękuję bardzo za to zaproszenie. Bardzo się cieszę z tego, że tak jak powiedział pan marszałek, że na tej sali są zgromadzone różne środowiska. Oczywiście samorządowcy, najbardziej bliscy memu sercu, dlatego że codziennie swoimi działaniami przyczyniają się właśnie do tego, żeby wpływać na bezpieczeństwo i na zdrowie i podejmować te wyzwania w sposób odważny, ale oczywiście również przedsiębiorcy, bo bez was tej zmiany by nie było. No i świat, świat nauki, bo tylko dzięki wam jesteśmy w stanie przekonywać społeczeństwo, że to, co się dzisiaj dzieje, jest absolutną koniecznością. No i przede wszystkim planować z głową, a o to nam wszystkim dzisiaj chodzi. Dziękuję Państwu bardzo. No i Olgierdzie, my dobrze wiemy, że to wielka szansa dla Pomorza Zachodniego, także trzymam kciuki. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, Olgierd Geblewicz, a teraz Rafał Trzaskowski. Dziękujemy Państwu, wszystkim, którzy są tutaj z nami na sali. Jeśli ktoś z Państwa nie ma jeszcze wygodnego miejsca,